Elo, Dozo z tej strony. Dzisiaj omówimy najlepsze bronie na ostatni miesiąc przed integracją Vanguarda z Warzone'em. Mamy dużo do omówienia, także zacznijmy od statystyk karabinów szturmowych i wymieniłem tutaj nie wszystkie karabiny szturmowe, tylko te najlepsze i RPD i Grawa. Na tej zasadzie, że Graf jest nowym karabinem szturmowym, a RPD gdzieś tam jakieś 2 tygodnie temu był turbo niesamowitą podobno propozycją. Więc zaraz go zobaczymy i rozstrzygniemy, czy rzeczywiście taki dobry jest. Na początek zacznijmy od porównania AK-47 z Cold War'a do C58. Widzimy tutaj, że tak naprawdę C58 nie ma żadnych szans, gorsze czasy celowania, gorsze czasy zabicia, prędkość pocisku odrobinę większa, ale to nie ma praktycznie żadnego znaczenia. Więc jeżeli zastanawialiście się, czy wybrać C58, to odpowiedź brzmi nie. Nie ma po co. I w ten sam sposób możemy tak naprawdę wyeliminować Grawa z racji, że AK-47, C58 i właśnie Graw są w miarę do siebie podobne ze względu na mniejszą szybkostrzelność, duży odrzut i tak dalej, i tak dalej. To również na Grawie widzimy, że z tą standardową amunicją no, nie ma on podjazdu do AK-47. Niby po spadku obrażeń nadrabia 30 milisekund czasami zabicia w głowę, ale spójrzcie na szyję i ciało i już wiecie, że się nie opłaca. Na dobitkę czas celowania jest jeszcze gorszy, do tego odrzut jest dalej na Grawie niezbyt przyjemny, więc tak naprawdę ani C58, ani Grawa nie ma po prostu co grać, jeżeli jest AK47 CW. Z racji, że Fara jest zaraz obok AK-47 na ekranie, to możemy je szybko porównać i widzimy, że Fara odstaje czasami zabicia, natomiast ma tę zaletę, że jej odrzut jest dużo mniejszy od AK-47, ale z kolei odrzut AK-47 wcale trudny nie jest do opanowania, więc moim zdaniem tutaj Fara nie nadrabia w żaden sposób strat, jeżeli chodzi o czasy zabicia, natomiast Fara dalej traci, jeżeli chodzi o czas celowania, prędkość pocisków i horrendalnie długie przeładowania. Jeżeli porównamy M2 do AK-47, to przed pierwszym spadkiem obrażeń można powiedzieć, nie no, M2 jest do dupy, ale się okazuje, że M2 od jakiegoś czasu nie ma spadku obrażeń, więc ma identyczne czasy zabicia zarówno przed, jak i po spadku obrażeń. Co prawda pewnie połączenie szyi, głowy i klatki piersiowej pewnie się troszeczkę różni, ale nie będzie to taka różnica, która sprawi, że M2 nagle będzie gorsze po spadku obrażeń od AK-47. No właśnie, a jak sytuacja wygląda po spadku obrażeń? Tutaj widzimy, że M2 właściwie po spadku obrażeń jest od AK-47 dużo lepsze pod każdym względem. Problemem pozostaje szybkość celowania, ale tutaj jest ten problem, że podstawowy celownik M2, którego używać nie będziemy, bo zastąpimy go Axial Arms, spowalnia broń o 50 milisekund z jakiegoś powodu, czy właściwie Axial Arms przyspiesza tę broń o 50 milisekund i finalnie okaże się, że M2 w zestawie nawet będzie bardziej mobilne od AK-47. QBZ i XM4 będą do siebie właściwie pod prawie każdym względem podobne, zarówno czas celowania, mobilność, zasięg i czasy zabicia są ciekawe tutaj, ponieważ XM4 ma niesamowicie dobre czasy zabicia w szyję i po spadku obrażeń XM4 będzie zabijało właśnie w szyję o 200 milisekund szybciej. Do tego fantastyczne czasy zabicia w głowę powodują, że tak naprawdę XM4 jest lepsze od QBZ, jeżeli weźmiemy właśnie statystykę w szyję pod uwagę. Nie zmienia to faktu, że obie te bronie tak naprawdę są fantastycznymi wyborami na daleko, co prawda nie tak dobrymi jak mg82. Mimo że czasu zabicia w głowę i w szyję nie ma fantastycznych, to jednak RPD może co najwyżej wyskrobywać brud spod paznokci mg82 i tak jak widzicie, czasy zabicia RPD to jest żart, a nie jakieś konkurencyjne, niesamowite grajcie RPD itd. Także RPD raczej odstawcie, raczej nie grajcie RPD, chyba że chcecie po prostu sprawdzić, jak wygląda teraz odrzut na RPD, ale wygląda normalnie. I zostało nam tak naprawdę porównanie MG82 do Fina z lufą krytyczną. Jeżeli chodzi o to porównanie, no to niby Fin tam 50 milisekund jest lepszy od MG82, ale niestety Fin nie ma lepszych czasów celowania, ma mniejsze magazynki, bo jedynie 75 w podstawowym i 100 w rozszerzonym, ewentualnie 150, ale one z kolei jeszcze bardziej pogarszają czas celowania, a co więcej Fin ma beznadziejne prędkości pocisków właśnie z lufą krytyczną, dlatego MG82 będzie po prostu bardziej takim porządnym wyborem. Także jeżeli zastanawiacie się, jakimi broniami grać teraz na daleko, to najlepszymi wyborami będzie właśnie M2, MG82, AK47 CW, XM4 i QBZ. Możecie gdzieś tam próbować jeszcze tego Fina, jest całkiem przyjemny, natomiast moim zdaniem MG82 gra się po prostu lepiej. Przejdźmy w takim razie do karabinów hybrydowych, czyli tam, gdzie mobilność i czasy celowania są bardzo ważne, zarówno jak i zasięg. Na początku warto zaznaczyć, że zawarłem tutaj dwa pistolety maszynowe, mianowicie Lapę i cx9, bo niektórzy twierdzą, że jest to turbo dobra propozycja na bronie hybrydowe i muszę przyznać, że nie jest najgorsza, natomiast jeżeli zwrócicie uwagę, to po ostatnich spadkach obrażeń tych pistoletów maszynowych karabiny szturmowe będą dużo lepsze, a druga sprawa, że karabiny mają dużo większe zasięgi. W praktyce wychodzi więc na to, że cx9 i Lapa do swoich pierwszych spadków obrażeń rzeczywiście będą lepsze od karabinów hybrydowych, ale tak samo funkcjonuje każdy tak naprawdę inny pistolet maszynowy. Po pierwszym spadku obrażeń jest to już tylko wyrównanie, a po ostatnim spadku obrażeń jest to już wielki problem, żeby dorównać chociażby karabinom hybrydowym, które jeszcze są przed swoim pierwszym spadkiem obrażeń. Także wybór między karabinem hybrydowym a pistoletem maszynowym typu Lapa cx9 albo nawet OTS-em będzie sprowadzał się do tego, jak dobrze radzicie sobie ze snajperką tak naprawdę. Jeżeli quickscope'y nie są dla was problemem na 20-30 metrach, to rzeczywiście wybór OTS-a czy Lapy będzie jak najbardziej słuszny. Jeżeli natomiast macie trochę mniej doświadczenia ze snajperką albo bierzecie jakąś HDR-kę na bardzo dalekie dystanse, to lepszym wyborem będzie po prostu karabin hybrydowy. I zacznijmy od porównania QBZ, który jest najbardziej mobilny z karabinów hybrydowych, do Grozy. Jak się okazuje, Groza ma trochę niższe czasy zabicia w szyję aniżeli w ciało i to sprawia, że QBZ i Groza są bardzo równymi broniami. Jedyna różnica tak naprawdę będzie wynikała z mobilności. No i tutaj wygrywa zdecydowanie QBZ, z czego Groza oczywiście cieszyć się nie może i najlepszym wyborem z tej dwójki będzie po prostu QBZ ze względu na mobilność. ASWAL jest niekwestionowanym mistrzem, jeżeli chodzi o statystyki i tutaj tak naprawdę nie ma co więcej o nim mówić, poza tym, że ma tylko 30 naboi w powiększonych już magazynkach, więc jeżeli gracie solo lub duo, ASWAL jest jak najbardziej praktyczną bronią i zdecydowanie używajcie ASWALa nad wszystkie inne karabiny hybrydowe, nawet nad pistolety maszynowe typu Lapa czy cx9. Nie będzie bardziej mobilny od OTS-a czy Lapy zrobionej na krótkie zasięgi, więc jeżeli czujecie się pewnie, to możecie zrezygnować z ASWALa właśnie na rzecz OTS-a czy Lapy. AK-47 jest tutaj najmniej mobilną bronią, ale z kolei czasy zabicia ma naprawdę porządne. Nie są to oczywiście poziomy AS-Wala, ale porównując na przykład do QBZ, AK-47 zyskuje nawet 150 milisekund. Moim zdaniem i tak lepszym wyborem będzie QBZ ze względu na mobilność, chociaż 150 milisekund to trzeba przyznać, że już jest spora różnica. Dlatego jeżeli wam nie przeszkadza trochę mniejsza mobilność na AK-47, to na pewno warto spróbować. XM4 ma fantastyczne czasy zabicia w głowę i w szyję, W ciało są po prostu ok, nie są niczym niesamowitym. Zasięg można powiedzieć, że też niewielki, ale niech was to nie zwiedzie, bo na XM4 nie ma do wyboru lufy ultralekkiej, co szkodzi jej mobilności, ale umożliwia wybranie lufy takedown, która wydłuży zasięg XM4 do ponad 30 metrów. Jeżeli chodzi o mobilność, to tutaj XM4 nie zawodzi, jest naprawdę porządnym wyborem. Natomiast jeżeli porównamy XM4 do Rama 7, to widzimy, że ten drugi już zaczął dosyć mocno odstawać właśnie w segmencie karabinów hybrydowych, ale jeżeli ktoś się uprze, no to nadal jest to powiedzmy ok wybór. I przechodzimy do przedostatniej części tego filmu, czyli do pistoletów maszynowych. Zacznijmy od AK-74U, które podobnie jak XM4 ma fantastyczne czasy zabicia w szyję, gdzie w porównaniu do innych pistoletów maszynowych AK-74U zyskuje 100, 150, a nawet 200 milisekund. Problemem jednak AK-74U jest jego mała mobilność już na wstępie, ale niestety AK-74U boryka się z pewnym mankamentem, który wymusza stosowanie na nim celownika optycznego, na przykład mini kolimatora. Dlaczego tak się dzieje? Ze względu na to, że celownik mechaniczny AK-74U tak naprawdę na każdej lufie jest troszeczkę za wysoko i strzelamy pod przeziernikiem, pod końcem przeziernika, zamiast właśnie tak jakby z czubka przeziernika. To powoduje, że musimy sobie zasłonić cel i żeby trafiać w szyję, musimy celować trochę ponad głowę przeciwnika. No jest to cholernie niepraktyczne, bo nie widzimy, gdzie strzelamy. Dlatego na AK-74U będziemy musieli zrezygnować albo z tłumika, albo z reflektora Tiger Team na rzecz właśnie mini kolimatora, który ten z kolei jest poprawnie wypośrodkowany i rzeczywiście tam, gdzie jest czerwona kropka, to tam będą leciały pociski. Widzimy jednak, że tak naprawdę jedynym zagrożeniem dla AK-74U aktualnie jest Lapa, która, no nie oszukujmy się, jest teraz najlepszym pistoletem maszynowym ogólnie. Ale do Lapy zaraz przejdziemy. Zwróćmy uwagę na Maka 10, który ma Open Bolt Delay, który trwa 50 milisekund. Open Bolt Delay jest to różnica między naciśnięciem przycisku, a tym, jak broń zacznie strzelać. To sprawia, że tak naprawdę efektywnie każdy czas zabicia Maka zostaje wydłużony o 50 milisekund. Jedynym wyjątkiem, kiedy może się zdarzyć, że zabijecie tak jakby bez tego Open Bolt Delaya, jest wtedy, kiedy przeciwnik wejdzie w wasz prefire po prostu. Z tego też względu Mac 10 aktualnie ma najgorsze czasy zabicia i tak naprawdę poza mobilnością absolutnie niczym nie zaskakuje. Bardzo dużo osób gra pepeszą z jakiegoś powodu i w sumie za każdym razem, jak patrzę na statystyki, nie za bardzo wiem dlaczego. Bo okej, mobilność jest fantastyczna, trochę gorsza tylko od Maka, ale dużo lepsza od każdego innego pistoletu maszynowego, ale to nie sprawia, że ta broń jest warta uwagi, bo traci do innych pistoletów maszynowych 100-200 milisekund czasu zabicia. No ale Dozo, spójrz na zasięg pepeszy. No tak, zasięg pepeszy jest duży, ale to oznacza tylko tyle tak naprawdę, że przez 4 metry po spadku obrażeń AK-74U i Bullfroga przed spadkiem obrażeń pepeszy, ta pepesza będzie na równi z tymi broniami, albo będzie nieznacznie wyprzedzała. Moim zdaniem pepesza nie jest warta uwagi i jest po prostu fajną bronią, którą można sobie pograć. Zresztą porównajmy nawet do cx9, który z odpowiednią lufą będzie miał zasięg około 20 metrów i tak naprawdę widzimy, że czasy zabicia pepeszy nie są niczym wyjątkowym i cx9, które jest tak naprawdę niewiele mniej mobilne w zestawie od pepeszy, będzie naprawdę lepszym wyborem. Bullfrog zaraz po AK-74U w przypadku tych pistoletów, które warto stosować powyżej 11 metrów, jest drugą najlepszą opcją z bardzo krótkimi czasami zabicia w głowę, ale też sporym magazynkiem, którego tak naprawdę ulepszać nie trzeba. Dlatego problem jest taki, że ciężko wziąć jakikolwiek inny dodatek za powiększone magazynki, bo po prostu na broniach z Cold War'a nie ma jakiegoś większego przyspieszenia mobilności niż te dodatki, które już wybieramy. To sprawia, że Bullfrog jest po prostu ok bronią, który w zestawie będzie miał troszeczkę gorszą mobilność od AK-74U, Można powiedzieć, że marginalnie. Mimo wszystko Bullfrog już nie jest jakimś fantastycznym wyborem, ponownie jest po prostu fajną opcją. Największa batalia sprowadza się tak naprawdę do MP5 z Cold War'a i OTS-a. MP5 z Cold War'a ma większy zasięg od OTS-a o 1,5 metra, ale mniejszą i to całkiem sporo mobilność. Czasy zabicia natomiast obie te bronie mają identyczne. No i właśnie, i tu wkracza Lapa, która ma bardzo dobry zasięg, jeżeli chodzi o głowę i jeszcze lepsze czasy zabicia od MP5 i OTS-a przed swoim pierwszym spadkiem obrażeń. Problemem na Lapie jest oczywiście celownik mechaniczny, który jest po prostu koszmarny i z tego względu, podobnie jak na AK-74U, musimy wybrać jakiś kolimator i nawet po wybraniu tego celownika Lapa i tak będzie bardziej mobilna od MP5 z Cold War'a. Natomiast jeżeli zamienimy tłumik na reflektor Tiger Team, to okazuje się, że mobilność jest identyczna jak na OTS-ie. Minusem oczywiście jest to, że nie mamy tłumienia, ale zasięg i czasy zabicia pozostają dużo lepsze. No i możemy teraz przejść do tak naprawdę ostatniej zagwozdki, jaką mamy przed integracją z Vanguardem. Jest to Kar albo Swiss. Z jakiegoś powodu wszyscy grają teraz Swissem i za każdym razem, jak patrzyłem na statystyki, to się dziwiłem, o co chodzi. Postanowiłem więc dokładnie się temu przyjrzeć i złożyłem na Swissa 4 zestawy i na Kara 2 zestawy, tak żeby zobaczyć te różnice na korzyść Swissa. Ale tak naprawdę w każdym jednym przypadku Swiss przegrywa z Karem pod każdym względem. Zarówno opad pocisku, prędkość pocisku, czas celowania, mobilność. A jeżeli chodzi o szybkostrzelność, to Swiss wygrywa tylko na jednej lufie, która bardzo niszczy prędkość pocisku i zwiększa opad kuli, więc jest to zupełnie nieopłacalne. Jedyną przewagą tak naprawdę Swissa jest to, że ma normalny magazynek i czas przeładowania jest dużo krótszy na Swissie i na Swissie bezkarnie możemy wybrać większy siedmionabojowy magazynek. Co więcej, za każdym razem, gdy gram Swissem, mam wrażenie, że celownik jest troszeczkę zdekalibrowany, niewyśrodkowany i z jakiegoś powodu, gdy nawet na 20, 30, 50 metrów strzelam prosto w głowę stojącemu przeciwnikowi, to z jakiegoś powodu zbijam mu tylko kewy. I z kolei za każdym razem, gdy gram karem, to tego problemu po prostu nie mam. A no i jeszcze jedną zaletą Swissa jest to, że zadaje dużo większe obrażenia w klatkę piersiową. I tak naprawdę wystarczą na Swissie dwa strzały, żeby zabić przeciwnika, podczas gdy na karze musimy wykonać trzy celne strzały w klatkę. Moim zdaniem nie jest to jednak jakaś duża zaleta, bo zawsze z tych snajperek i tak staramy się trafiać po prostu w głowę. No ale powiedzmy, że jest to jakaś zaleta Swissa i może rzeczywiście powodować, że w 5% przypadków przeciwnika zabijecie. Wracając jednak do czasów celowania, to w najlepszym przypadku Swiss jest wolniejszy od Kara o 10 milisekund, w najgorszym o 50 milisekund. Jeżeli chodzi o prędkość pocisku, to jest wolniejszy w najlepszym wypadku o 8 metrów na sekundę, co jest oczywiście marginalną różnicą, ale w najgorszym przypadku jest już wolniejszy aż o 300. Co więcej, wykonałem testy opadu kuli i z 300 metrów oddawałem strzały, celując w głowę sprayowi, który pozostawiłem na ścianie hangaru. Jak się okazuje, opad kuli Swissa i Kara jest praktycznie identyczny, zawsze celując w głowę trafiamy gdzieś w klatkę piersiową, natomiast w tym zestawie Swiss celuje 50 milisekund wolniej, co jest już znaczną różnicą. Co więcej, im bardziej przyspieszamy Swissa, tym większy opad kuli otrzymujemy i tym wolniejszy pocisk. Także znając te wszystkie statystyki, ja dalej zostaję przy swoim i tak naprawdę do tej pory nie wiem, o co chodzi z tym całym Swissem, dlaczego wszyscy grają Swissem, a nie Karem, ale jeżeli wiecie, to dajcie znać w komentarzach. Przechodzimy tymczasem do najlepszych zestawów na każdą z broni. Jeżeli chodzi o karabiny szturmowe z Cold War'a, to praktycznie każdy zestaw będzie wyglądał tak samo, czyli będziemy chcieli wziąć tłumik Agency bądź GRU, lufę Task Force, Axial Armsa, Chwyt Field Agent oraz powiększone magazynki.
I tutaj w zależności, czy broń jest bardzo mobilna, czy jest trochę mniej mobilna oraz w jaki sposób układa się jej wzór odrzutu, będziemy mogli zamienić na przykład chwyt Field Agent na owijkę do zwiększenia szybkości celowania i tak samo zredukować magazynki z powiększonych STANAG 60 do na przykład, tak jak na Kaczu, 45 nabojowych. Najlepszym przykładem, jeżeli chodzi o czas celowania i to, jak bardzo mogą go magazynki wydłużyć, jest em2, gdzie mamy opcję wyboru 50-nabojowych magazynków, ale wydłużamy w ten sposób czas celowania aż o 100 milisekund. Jeżeli chodzi o Grawa, to jego magazynki RK7 nie dość, że mają mniej pocisków w magazynku, to do tego mają dużo większy odrzut, a już ten odrzut na zwykłych magazynkach na Grawie jest dosyć spory i no nie polecałbym zamieniać magazynków na Grawie po prostu. Jeżeli chodzi o em2, to chwyt przedni nie za bardzo redukuje odrzut, więc jeżeli jesteście pewnymi graczami lub nauczyliście się odrzutu, to możecie na spokojnie chwyt przedni pominąć. Jeżeli natomiast jesteście początkującymi, to najpewniej najlepiej będzie wziąć lufę Task Force i do tego chwyt Field Agent. Natomiast śmiało spróbujcie bez chwytu Field Agent, wybierając na przykład owikę, to bardzo przyspieszy em2 i stanie się naprawdę bardzo fajną, mobilną bronią. XM4 jest przykładem broni, gdzie chwyt Field Agent akurat może całkiem sporo pomóc, bo czasami ten odrzut XM4 bywa nieznośny. Także w zależności od tego, jak czujecie, czy wam ten chwyt jest potrzebny, czy nie, wybierzcie albo właśnie chwyt Field Agent, albo owijkę Airborne. Sytuacja przedstawia się niemalże identycznie na AK47, Farze czy c58. Jeżeli chodzi o karabiny hybrydowe, to tutaj podobnie jak na pistoletach maszynowych chcemy się skupić jak najbardziej na mobilności, więc topowymi wyborami będzie lufa ultralekka, magazynki powiększone, ale nie te największe, Kolba Raider oraz reflektor Tiger Team. Zwykłego tłumika nie polecam z tego względu, że on bardzo skraca zasięg, bo aż o 15%, więc lepiej wybrać Agency Suppressor i jakoś przełknąć tą różnicę 25 milisekund w czasie celowania. Jedynym wyjątkiem będzie oczywiście XM4, na której lufy ultralekkiej po prostu nie ma, więc musimy zdecydować się na lufę Takedown, z tego względu, że wydłuża bardzo zasięg, nie psując tak naprawdę niczego ważnego. Jeżeli chodzi o AS Vala, to polecam dokładnie ten zestaw. Natomiast jeżeli chcecie zmniejszyć odrzut na tej broni, to najlepszym wyborem będzie zamiana lasera taktycznego właśnie na szturmowy chwyt przedni, chociaż szczerze uważam, że jest to zupełnie niepotrzebne. Różnica na lapie między zestawem normalnym jako pistolet maszynowy, gdzie skupiamy się na zasięgi do 20 metrów, a zestawem hybrydowym będzie to, że może lepiej wziąć tłumik Agency, który troszeczkę wydłuży zasięgi, zwiększy prędkość pocisku i zredukuje trochę odrzut, no i jednocześnie będzie tłumił te pociski. Ale tak naprawdę nie jest to aż tak obowiązkowe, więc jeżeli chcecie większą mobilność, to reflektor Tiger Team będzie lepszym wyborem.
Przechodzimy na zestawy na pistolety maszynowe i tutaj ponownie będzie tak naprawdę jeden zestaw, czyli tłumik GRU, Agency ewentualnie, Reflektor Tiger Team, Lufa Task Force, Kolba Raider oraz powiększone magazynki. Wyjątkiem jest tak naprawdę ots, gdzie powiększone szybkie magazynki rzeczywiście bardzo skracają czas przeładowania i na OTS-ie jest to po prostu świetny wybór. Natomiast jeżeli chodzi o AK-74U, to z tego względu, że ma źle wypośrodkowane celowniki mechaniczne na lufach, no trzeba po prostu wybrać Microflex LED. Najlepiej to zrobić za Reflektor Tiger Team, ale jeżeli komuś zależy na większej mobilności, to proponuję zamienić tłumik na właśnie reflektor Tiger Team. Jeżeli chodzi natomiast o zestawy na Lapę i cx9, to prezentują się one identycznie jak na zestawy hybrydowe. Jedynie z tą różnicą na Lapie, że tutaj rzeczywiście lepiej jest wybrać reflektor Tiger Team od tłumika. I zostają tak naprawdę snajperki i na karze mamy tak naprawdę dwa zestawy do wyboru. Możemy wziąć albo kolbę na szybkość celowania, albo owijkę na krótszy czas wyjścia ze sprintu do strzału. Czas celowania wtedy nieznacznie się wydłuży, ale będzie to nieznaczna różnica. Natomiast jeżeli wybierzemy owijkę, to będziemy dużo szybsi niż Swiss ze swoim zwykłym tłumikiem, a dalej zachowamy większą prędkość pocisku. Na Swissie najlepszym wyborem według mnie jest tak naprawdę przełknięcie tych 50 milisekund w gorszym czasie celowania i wybranie tłumika GRU, wybranie do tego lufy Combat Recon, bo to ona zwiększa najbardziej prędkość pocisku, lasera na krótszy czas celowania i owijkę Serpent z tego względu, że skraca ona bardziej czasy celowania niż owijka Airborne. Ostatni dodatek jest tak naprawdę dowolny, możecie wybrać Raider Stock na trochę lepszy movement, kiedy celujecie. Możecie wybrać też na spokojnie 7-nabojowe magazynki lub chwyt na szybsze bieganie z tą bronią. Jeżeli natomiast decydujecie się na wybór zwykłego tłumika, no to tylko pamiętajcie, że opad pocisku będziecie mieli większy, prędkość pocisku będzie mniejsza i tak naprawdę na karze możecie osiągnąć lepsze czasy wyjścia ze sprintu do strzału za pomocą chropowatej owijki, która prędkości pocisku i opadu kuli nie zmieni. I to by było na tyle, także grajcie, bo prawdopodobnie bronie z Vanguarda trochę namieszają w mecie. Możecie zostawić łapę w górę, suba, będzie mi bardzo miło. No i piszcie, co sądzicie o Swissie, bo serio, nie wiem do tej pory, dlaczego ludzie grają Swissem. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i dozo.